To pole mamy zakończone, można by rzec. I zostanie nam teraz jeszcze jedno, na które będziemy się teraz przenosić. Tutaj jeszcze szef powiedział, że można zrobić taki jeden przejazd wąski został, który nie, którego nie zasieli chłopaki ostatnio przy drodze. Więc może to teraz ciechniemy, bo było mokro strasznie, jak tu byli. Akurat jakieś sześć metrów jest na jeden przejazd. Łup. Haczyć będzie, to musimy się trochę złożyć. Chociaż trochę. Już bardziej nie podniesiemy, nie? Nie. Tu jeszcze na tym polu wczoraj rozpylałem pelety. Też dosiewane było nie tak dawno. Kurczę, ono się połowicznie będzie teraz składać. To jakieś ciekawe dźwięki hydraulika wydaje. Mamy do tyłu jeszcze. Będziemy się parę razy składać i rozkładać zatem. O, teraz nic nie haczy. Musimy sobie wjechać. Niestety musimy posionym jechać.
Kurwa, nie posiony, maj! Ej, ja poś, kurwa, kurwa, ziorka siana, on tu jeździ, no ja pierdolę. Taki rozum jak matka, kurwa mać. Co ja mu?
Ale nie ma wyjścia. Może mimo wszystko będzie rosło potem. Rozkłada się szybciej.
No. Puścimy trochę łapy. Pełna moc. sześć metrów to idealnie na jeden przejazd Mzurim będzie, żeby to zasiać. Ciachniemy bliżej drogi. Nie wiem czemu tylko koła się nie opuściły do końca. W sensie nie podniosły. Czy żyje z przyczyną tego? To się jakoś zawrócić teraz. <laughs> Śmiesznie się nim jeździ. No dobra, ciachniemy ten pasek i na następne pole się przeniesiemy. Już połowę pokonałem kolejnego pola. Godzina piętnasta trzydzieści. To pole jest większe od poprzedniego. Tam to miało coś około hektarów dziesięciu. To ma bodajże dwanaście albo czternaście. Sprawdzałem, ale nie pamiętam. Ale cisnę, chciałbym jakoś to w miarę wcześniej skończyć. Tak dla jasności, w miarę wcześniej to przed, przed dwudziestą pierwszą. Wszystko, wszystko co do, do dwudziestej pierwszej to mniej więcej norma, a wszystko co wcześniej to jest e, dobry rezultat. Niestety taki intensywny sezon się, na, się, na, się nam zdarzył. Ale jest dobrze, już niedużo zostało. Ciekawy jestem, co jutro będziemy działali, czy będziemy się brali za tą kukurydzę. Podejrzewam, że jeśli nie spadnie deszcz, To taki będzie plan. Chociaż ona chyba nadal nie jest gotowa. Nawet na pewno nie jest gotowa. Tak jak wam napomknąłem, ta kukurydza miała, oscylowała czterdzie-, w, w przedziale od czterdziestu do pięćdziesięciu procent, co jest bardzo wysokim rezultatem, jeśli chodzi o wilgotność, i myśmy tego nie powinni kosić. Ja im to zresztą mówiłem, że moim zdaniem to zbyt wcześnie. Zwłaszcza, że oni tutaj nie mają chłopaki styczności, jeśli chodzi o kukurydzę. Tyle, że tutaj cały czas jest ta presja czasowa, żeby to skończyć, zasiać i, i zakończyć ten sezon. Też jesteśmy na wygranej pozycji ze względu na posiadaną suszarnię i koniec końców tą wilgotność udało mi się zbić poniżej piętnastu procent, więc ona ma tyle, ile mieć powinna jako kukurydza sucha. Tyle, że no sporo trzeba było pracy poświęcić temu, żeby ją wysuszyć. Czteroklo-, czterokrotny proces suszenia musiał się odbywać w suszarni, więc też ciekawie. Sporo czasu to schodziło, no ale wiecie, ja tutaj nie jestem osobą decyzyjną. Być może ich, może ich plany, ich rozwiązania są lepsze, skuteczniejsze. Stwierdzili, że przy tym tonażu, który jest, tonaż, tonaż też nie jest zbyt imponujący, bo wychodzi około ośmiu ton już suchej kukurydzy. Tyle, że musimy pamiętać o tym, że ona była siana nie tak jak być powinna, ponieważ siana była naszym bzurim. Nie jest to siewnik do precyzyjnego siewu. I nawet widać po roślinach, jaki jest układ roślin na polu. Nie ma odpowiednich przerw zachowanych pomiędzy poszczególnymi roślinami. Jest tak, że mamy na przykład w kupie bez przerwy obok siebie trzy rośliny. Później mamy przerwę. Czemu nie opuścił? Później mamy przerwę. Jedną roślinę, znowu przerwę, dwie i tak to wygląda, więc nie został odpowiedni, nie został zachowany odpowiedni dystans pomiędzy roślinami, co też nie pozwoliło im na odpowiednie rozwinięcie się, wykształcenie kolb. Ale tak jak sam szef powiedział, to nasz pierwszy eksperymentalny, eksperymentalny rok. Wiemy, co z czym się je. W przyszłym roku już będziemy sieli, bo siejemy oczywiście. W przyszłym roku będziemy sieli już odpowiednim siewnikiem. Będzie nam wykonana usługa, więc też będzie zasiane tak jak trzeba. Nie będzie aż tylu hektarów jak w tym roku, ale coś tam trochę będzie. Więc w porządku. Przy koszeniu też nie jest łatwo, bo operator ma problemy, zwłaszcza na poprzeczkach, tam gdzie wychodzą zakładki. Też kukurydza została zasiana na osiemdziesiąt centymetrów, yy, przystawkę mamy na siedemdziesiąt pięć.
Czy odwrotnie? Nie, przystawka siedemdziesiąt pięć, kukurydza posiana na osiemdziesiąt, więc to też tak nie jest to do końca idealnie, ale daje się kosić. Leksjon przygotowany, radzi sobie jakoś, więc ogólnie spoko, oni są zadowoleni, więc to najistotniejsze, żeby oni byli zadowoleni. Nie wiem, najpewniej ja będę woził teraz kukurydzę. Kolega, który woził ten z Irlandii, wrócił do, do domu w piątek. Mnie jeszcze wyprosili, żebym został dłużej, to, to zostanę, chociaż już mi się nie chce. Dużo czasu spędziłem w tym roku w Anglii, za dużo. No ale taki sezon. Mam nadzieję, że to jedyny pojedynczy, chociaż w zeszłym roku też tak samo mówiliśmy, że mokry sezon. Chociaż w zeszłym roku wróciłem jakoś w, około jedenastego listopada. Dziś mamy, tak jak mówiłem, który mamy dzisiaj siedemnasty. Tak jak wam wspominałem, postaram się to puścić wam jak najszybciej, może nie dziś ten odcinek. Odcinek bądź dwa, zobaczymy, jak się tutaj z tym materiałem zmieścimy. Dzisiaj nie wiem, czy mi się to uda zdążyć zmontować i wrzucić. Pewnie nie, ale liczę na to, że jutro, poniedziałek, jak nie to wtorek, to wjedzie, żeby jakoś tam w miarę zachować bieżąco. Case w tym roku siał z Mzurim, Claas siał z Amazonem. Amazon wrócił do łask, zmienili mu końcówki Redlic na inne. Już się tak nie zapychał, nawet zasiał więcej hektarów od Mzuriego i już jest w porządku siewnikiem, więc chociaż, więc dobrze w sumie, bo tak duża inwestycja dobrze by była, gdyby jak, jednak wykonywała swoją pracę. O, tak jak trzeba, bo plecy mnie strasznie bolą już, szczerze powiedziawszy. I dziwne, bo przez te wszystkie dni, kiedy jeździłem tym Polarisem, te plecy mnie aż tak nie bolały jak dziś, ale może to już po prostu zmęczenie materiału, bo nie wydaje mi się, żeby fotel w case'ie był mniej wygodny od tego. Znaczy w sumie to, to, co jest w Polarisie, ciężko nazwać fotelem, to jest bardziej ławka obita materiałem. Ale jest jak jest. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, mam nadzieję, że tak. Ja już jestem na poprzeczce, robię drugi przejazd, troszeczkę deszcz zaczął padać i się tam delikatne boksowanie, boksowanie zaczęło, zwłaszcza na, na rogach pól, gdzie jest najbardziej zjeżdżone, na rogach pola. Ale jest w miarę spoko. Nie wiem, na ile razy mi wyjdzie ta poprzeczka, ale chyba na cztery razy wokoło trzeba będzie to robić, żeby było git. Już robię drugi przejazd i będę kończył. No cóż, godzina siedemnasta.
Czas leci jak wściekły, ale skończyć trzeba to jak najszybciej i się zawijać. Zobaczymy, co będziemy działali jutro. Najgorzej jest właśnie tutaj, na tym pierwszym przejeździe, jak go robię, bo chcę możliwie jak najbliżej dojechać do, do miedzy, do żywopłotu. Ale gdy dojeżdżam zbyt blisko, dużo ziemi mi tutaj wysypuje. Cały czas mi się te zagarniacze chowają. Ale nawet jak je rozłożę, to one zbyt dużej różnicy nie robią. Więc nie wiem. Taka może... Taka może cecha tej, tej maszyny. Nie pamiętam, jak to było wcześniej, bo myśmy teraz zmieniali w niej cały ten... Cały zestaw, jeśli chodzi o talerze. Tamte były stare, małe, no to też logiczne to, że stałe, stare, ee, mniejsze średnice nie dorzucały na taką odległość. Ale to nieistotne. Brzydka pogoda się zrobiła, chłodno, ale w kabinie fajnie ciepło. Więc można sobie z powodzeniem tutaj cisnąć z robotą. Traktor będę zostawiał tutaj, parkował. Land Rover stoi na miejscu, jak widzieliście, będę się nim zawijał z powrotem. A case'a ktoś tam odbierze, najpewniej Ed. Coś można trochę podgonić nawet. Już mam spłycone, jeśli chodzi o łapy, teraz zgłębiłem, zobaczymy, jak to będzie szło. Ale już końcóweczka. O, ja już zjeżdżam, jak widzicie, ten drugi kawałek udało się zakończyć. Przez pewien moment naprawdę dosyć intensywnie lać zaczynało. Ale udało się. Co jest najistotniejsze. Zjeżdżamy, żeby zaparkować tylko. Nie będzie tutaj łatwy ten zjazd, ponieważ strasznie poryte są. Strasznie są poryte kolejny tutaj przez te koparki. Ale jakoś powoli chyba zjedziemy. To bardzo chybotliwa maszyna jest. Trzeba o tym pamiętać. Wysoko środek ciężkości. Właśnie, tak się zastanawiam, gdzie tutaj zaparkuję. A chyba już wiem. Land Roverek czeka. Godzina siedemnasta pięćdziesiąt. To spoko, na osiemnastą wrócę. Do osiemnastej trzydzieści, przepraszam.
O kurczę. Fajny dzień. Takie urozmaicenie względem tego, co było robione wcześniej. Zapewne na razie jednodniowa przygoda z case'em. Jak Ed wróci, a pewnie jutro będzie z powrotem, to jak już tam będą jakieś prace. Chociaż na razie Case chyba nic do roboty miał nie będzie. Do momentu wykoszenia kukurydzy. Przynajmniej części. A z tą kukurydzą to jest taka ciekawostka, że chcieli siać tą Zurim, Zurim nie szło bezpośrednio. Potem puścili talerzówkę, właśnie ten agregat, też było ciężko, się zapychała. Potem musieli jeszcze raz uprawiać agregatem. Chcieli siać wadresztatem, wadresztat się zapychał, koniec końców posieli Claasem, więc ciekawie. Mówiłem im, że najlepiej to będzie wyorać, ale zobaczymy, jaka decyzja będzie podjęta. Ja z racji, że byłem świadom, iż będziemy dzisiaj nagrywać, nawet się ogoliłem, bo ostatnio tego nie robiłem. Ale prezencja na filmach musi być. Nie przedłużając, kończę ten odcinek. Fajnie było wrócić po tych kilkudziesięciu dniach przerwy. I co, mam nadzieję, że widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.